Cześć i dzień dobry w zwiastunie z gameplaya The Sims 4 Życie i śmierć. Zapraszam do oglądania. Będziemy podczas oglądania komentować.
Hundreds of thousands of Sims die on any given day. A common misconception is that I'm the one to blame. <laughs> No.
Czy ja to powinnam tłumaczyć? Może przetłumaczę. Na początku było, że tysiące simów umierają i zapomniałam co dalej.
Hundreds of thousands of Sims die on any given day. A common misconception is that I'm the one to blame. <laughs>
Ja jestem jedynym, którego możecie o to obwiniać, że simy umierają.
No. The truth is that old age, fire, and anger claim more lives than any other forms of
Teraz wymienia, że starość, pożary zabierają więcej simów niż inne kataklizmy, inne przyczyny. O.
death. I'm just the Reaper.
On jest tylko kosiarzem, chyba Reaper to jest kosiarz.
Mine is a humble profession that got its start with, well, life. I have many grim turns who join me in this dutiful career, helping
To jest ogólnie opowieść o tym, jak wygląda kariera, czy tam zawód kosiarza.
to carry souls to the other side as they
Zabiera duszę na drugą stronę.
advance to Reapers. And we have a very high percentage rate of hitting our weekly quotas. <laughs> Those who live a life chased by death certainly improve our odds. You all know who you are. But hey, you have to admit these Sims seize every moment. The number of young adults that don't consider what they ultimately want to accomplish with their life is
Co? Czy pojawia się nowe miejsce do Bara Bara? A nie. Trumna chyba już była w wampirach. Kochanie, chcesz dołączyć do komentowania?
Nie.
Bo tak się patrzysz.
Dalej.
<laughs>
staggering. Taking ownership of your life's journey can have many benefits, after all.
Dobra, i tutaj wróciły te rzeczy. Nie wiem, jak to się... Bucket lista czy checklista rzeczy do zrobienia przed 30, przed śmiercią.
Your wants, traits, aspirations, these contribute to a life. Take it from me, they're not enough. A bucket list, however, is a scientifically proven method of ensuring you find fulfillment.
Tak, bucket list. Tak. O, już będzie można samemu sobie uzupełniać.
You can always scrap the list, start over, or do more.
Ale fajnie.
Just start. Better to do today what you could have done tomorrow. You never know when the cold touch of
Nie do końca usłyszałam, ale chyba lepiej zrobić już dziś rzeczy, które zamiast robić je jutro, żeby nie przekładać, tylko jak masz coś do zrobienia, to rób.
Death will find you.
No bo śmierć możecie zawsze znaleźć.
Sorry. In fact, I'd seriously consider getting a will drawn up if I were you. 7 out of 10 souls regret not having one after they've died.
No tutaj widzę, że chyba można podpisać, jak to się nazywa?
Get your affairs in order.
Nie akt notarialny, tylko testament.
May be your last chance to tell those you leave behind how you truly feel about them.
No i to będzie ostatnia szansa, żeby powiedzieć swoim.
Did you know the earliest grave markers are almost as old as me?
Tutaj spauzowałam, żeby powiedzieć swoim spadkobiercom o swojej woli. I tutaj widzę, że są nowe i krypty, i nagrobki. To fajnie, w końcu będzie można budować jakieś cmentarze. Tyle na to czekaliśmy.
I am fascinated with the many ways you living souls memorialize your dead.
<gasps> Ej, świetne! Kocham.
If I had lips, I'd be smiling.
I tak jeszcze spauzuję, mam nadzieję, że w końcu nie będą te urny znikać, bo zawsze, zawsze wyparowują, jak mam Lockwoodów RWDG, to tam połowy nagrobków nie ma, bo po prostu zniknęły i jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo rodzina jest już ogromna i chciałabym, żeby te nagrobki były.
Sorry, I've been told I lack a certain connection with mortality. I have an affinity for those whose defining trait is the macabre. But there are also skeptics among you. I get it. I'll do better. TLDR, point is, you died. Now what? At the time of death, most souls think it's game over.
Miałam takie coś.
No, no, no. There's a whole state of life waiting
Okej. I teraz jak Sim umrze, to będzie możliwość wybrania, czy Sim będzie grywalnym duchem, czy free roaming. Nie wiem, co to może znaczyć, ale pewnie to było już gdzieś napisane.
beyond the veil. Hey, I get it. It's a lot. I'm a lot. This whole thing, it's a lot. You can choose to move on, but there are also resources to help you cope. And even if you've finished your bucket list, you may find you have new desires as a ghost and new powers to help
Jeżeli wykończy się bucket list, to tam będzie można otrzymać jakieś nowe zdolności.
you complete your unfinished business.
I dokończyć niedokończone sprawy.
You can use your powers for good to make life a little easier for others.
Ale świetne, jak wcześniej duchy miały na przykład umiejętność, w sensie duchy wcześniej psuły rzeczy w domu, to te duchy mają możliwość naprawiania, to jest fajne.
Or ride the line of neutrality and keep the status quo. On the other hand, maybe you want to get a little nasty. <laughs> Oh, no judgments here, literally. I have no morality. Ah, wonderful. Dimitri completed his unfinished business. I respect a soul that finishes what they've started. Now Dimitri's ghostly powers won't get burnt out. And should he choose to be reborn, he'll basically, I don't know, be better than he was the first time round.
No, jeżeli się wypełni bucket list, to można się odrodzić.
Yeah, rebirth. It's a real hot button issue back at the office. <laughs> Simply put, it is possible to bring pieces of yourself into your next life.
<gasps> OMG!
Things like childhood skills and
Czyli można się odrodzić jako dziecko, czy co? Ja tak to zrozumiałam, ale ja...
reward traits. You can start fresh at any age.
Ale to będzie... To będą nowe takie opcje rozgrywki, takie historie będzie można tworzyć. Podoba mi się to.
Even change your appearance. Come back as your own great-grandchild. Or join your rich neighbor's household. I'm not able to do it myself, so I can't endorse it. But a whole new aspect of life is available to those who return to the living. So don't fear death. Just embrace what's next. Buy by December 12th to get the Macabre Mementos digital content.
December 12 to chyba grudzień, tak?
You won't regret it.
A nie, to dostępne do 12 grudnia, a October 31 to będzie listopad. Chyba. Tak. Ogólnie podobało mi się bardzo i nie mogę się doczekać dodatku. Na pewno go Wam zrecenzuję i widzimy się już niebawem. Cześć!